Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Bardzo proszę pana prezesa Pawła Fileborna o zabranie głosu i złożenie sprawozdania merytorycznego.
Proszę Państwa, szczegóły dotyczące działalności za dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternasty w poszczególnych dyscyplinach przedstawią wiceprezesi poszczególnych dyscyplin. Natomiast ja tak ogólnie. W minionej kadencji dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego związek działał stabilnie i bez większych zakłóceń. To taki szczególny był okres, bo przedtem różnie to bywało, jak Państwo wiecie, w większości przypadków nie z naszej winy. Współpraca z Ministerstwem Sportu i Turystyki układała się dobrze, chociaż echa światowego i krajowego spowolnienia gospodarczego dotknęły zarówno ministerstwo, jak i nasz związek. Odbiło się to na nas zmniejszonymi środkami na realizację celów statutowych, w tym zadań wynikających z rywalizacji sportowej na szczeblu międzynarodowym. Tymczasem obie federacje międzynarodowe, do której przynależymy, czyli I P F, Międzynarodowa Federacja Trójboju Siłowego, i I F B B, Międzynarodowa Federacja Kulturystyki i Fitness, rozwijały się niezwykle dynamicznie, wprowadzając nowe imprezy, nowe konkurencje, zarówno jedna, jak i druga. Reprezentacje nasze zaczęły się rozrastać i mogłyby nawet liczyć już dwudziestu do trzydziestu startujących w sportach sylwetkowych, jak i w trójboju siłowym i wyciskaniu również. Wysyłając liczne reprezentacje, choć chciałoby się, aby były jeszcze liczniejsze, szczególnie biorąc pod uwagę poziom sportowy naszych zawodników i zawodniczek, odnosiliśmy wiele sukcesów i zdobyliśmy wiele medali. W kulturystyce i fitness uzbierało się ich osiemdziesiąt osiem, więc o sześć więcej niż w poprzedniej kadencji. Jest to rekordowy wynik w historii Polskiego Związku. Całkowita liczba medali zdobytych przez zawodników i zawodniczki Polskiego Związku w całej historii kulturystyki i fitness wzrosła do trzystu dziewiętnastu. Medal medalowi nierówny i w minionej kadencji nasi mistrzowie aż pięć razy zdobywali tytuł czempiona czempionów, czyli zostali, zostawali mistrzami absolutnymi w kategorii overall. Przedtem tego jeszcze nigdy nie było. Niezwykłe sukcesy odnosili również nasi reprezentanci w trójboju siłowym i wyciskaniu leżąc. trzydzieści medali trójboistów w Mistrzostwach Świata budzi respekt. Jeszcze więcej zdobyli zawodnicy wyciskania leżąc, bo aż czterdzieści. Również w mistrzostwach naszego kontynentu byliśmy w czołówce. Trójboiści wywalczyli czterdzieści sześć medali, a wyciskacze, nazwijmy tak zawodników wyciskania leżąc, trzydzieści medali. Łącznie seniorzy w trójboju i wyciskaniu zdobyli na Mistrzostwach Świata i Europy sto pięćdziesiąt sześć medali, w tym czterdzieści siedem złotych. Do tych zdobyczy należy dodać jeszcze dwadzieścia jeden medali naszych juniorów w trójboju i wyciskaniu leżąc.
W roku dwa tysiące dwunastym Federacja Trójboju Siłowego, międzynarodowa i europejska, uhonorowała naszych zawodników i tak Jarosław Olech znalazł się w Galerii Sław Międzynarodowej Federacji Trójboju Siłowego. Ogromne gratulacje. Jarosław jest akurat na sali. Nie muszę dodawać, bo akurat my, ludzie z tego środowiska, wiemy, że jest to najwybitniejszy zawodnik w historii polskiego trójboju siłowego i chyba najwybitniejszy w naszym sporcie, myślę, w ogóle, bo jak porównamy liczbę osiągniętych mistrzostw świata, rekordów i sukcesów, to chyba w żadnej innej dyscyplinie żaden polski zawodnik nie jest w stanie mu dorównać. W roku dwa tysiące trzynastym Dariusz Wszoła i Jan Wegiera zaszczycili swoją obecnością Galerię Sław Europejskiej Federacji Trójboju Siłowego. Również przekazuję ogromne gratulacje przedstawicielom klubów. Na te wszystkie sukcesy złożyła się również pomoc i wsparcie udzielane naszemu związkowi i naszym mistrzom przez Ministerstwo Sportu i Turystyki, za co w imieniu nas wszystkich, reprezentantów całego środowiska sportów siłowych i sylwetkowych w Polsce, wyrażam gorące podziękowania. Pragnę w tym miejscu złożyć również serdeczne podziękowania radcy ministra oraz opiekunowi prowadzącemu nasz związek w ministerstwie, panu Andrzejowi Banasiakowi. Mówiąc o sukcesach naszych sportowców, nie sposób pominąć ofiarnej, niezwykle skutecznej, codziennej pracy naszych działaczy, trenerów klubowych, trenerów kadry, sędziów i organizatorów imprez sportowych, bez których nasze środowisko byłoby niezdolne do wychowania tylu mistrzów klasy międzynarodowej. Można także powiedzieć, że na rozwój naszej działalności wpłynęły trendy w naszym społeczeństwie i miejmy nadzieję nieprzejściowa moda na trening siłowy. Wszystko to napędzane jest postępami różnych nauk, które wskazują, że nie ma lepszej formy aktywności dla zdrowia i opóźniania procesów starzenia jak trening siłowy, połączony z treningiem wydolnościowym, ze zdrową dietą, czyli sportowy, zdrowy tryb życia. A nasze sporty dodatkowo oferują zgrabną, wysportowaną i sprawną sylwetkę, silne i umięśnione ciało. To także najnowsze kanony światowej mody i niech tak pozostanie. Jednak można także powiedzieć, że to właśnie sukcesy naszych zawodników pociągają za sobą coraz większą popularność sportów w naszym społeczeństwie we wszystkich grupach wiekowych, a przez to coraz większy napływ nowych talentów. Te cenne skarby trzeba zagospodarować, umiejętnie pokierować ich karierą i wychować na mistrzów różnych klas w zależności od ich wrodzonych genetycznych predyspozycji. I to jest jedno z głównych zadań związku. A jakie w minionej kadencji realizowaliśmy, jakie były efekty naszej wspólnej pracy, to Państwo przed chwilą usłyszeliście.
I wreszcie ogromne słowa podziękowania dla naszych zawodniczek i zawodników. Ich tytanowa praca, hart ducha i niezłomność w dążeniu do celu są godne podziwu i największego uznania. Jesteśmy z nich dumni, dziękujemy im z całego serca w imieniu nas wszystkich za przynoszoną chlubę naszemu związkowi i godne reprezentowanie naszego kraju. W minionej kadencji I B B powierzyła nam organizację Mistrzostw Świata Kobiet w kulturystyce i fitness w dwa tysiące dwunastym roku, które z wielkim zaangażowaniem i bardzo profesjonalnie przygotował w Białymstoku nasz wiceprezes do spraw fitness Arkadiusz Leszczyński wraz z małżonką, znakomitą niegdyś zawodniczką fitness, doktor Joanną Zabłocką. Bardzo dziękuję, Państwo są obecni na sali. To było naprawdę, zawody odbyły się w ultranowoczesnej Operze Podlaskiej, oddanej do użytku tydzień wcześniej. Była to piękna i godna reprezenta-, prezentacja naszego kraju, naszego związku i naszych osiągnięć. Szkoda tylko, że na taką fantastyczną imprezę nie udało się dotrzeć pani minister sportu wówczas, ponieważ niewiele imprez w kraju, to trzeba zaznaczyć, odbywa się w takim ob-, w takim obiekcie i tak profesjonalnie zorganizowanych. Kolejną ogromną imprezą powierzoną związkowi były Mistrzostwa Świata Juniorów w trójboju siłowym. Tę imprezę organizował w Szczyrku z właściwym sobie rozmachem i doświadczeniem jeden z naszych najbardziej sprawdzonych i niezawodnych organizatorów, również członek zarządu Jerzy Szymański. Również gorąco dziękuję. Organizacja obu imprez zyskała najwyższe uznanie władz Międzynarodowej Federacji Trójboju Siłowego i Międzynarodowej Federacji Kulturystyki i Fitness. Warto też dodać, że w mijającej kadencji tradycyjnie już związek zrealizował organizację wszystkich imprez krajowych wynikających z kalendarza imprez. Nasi działacze wykazywali się sprawnością organizacyjną i, co godne podkreślenia, do czołówki organizacyjnej należą członkowie zarządu związku. Jeśli chodzi o sprawy organizacyjne i kadrowe, w dniu osiemnastego września dwa tysiące dziesiątego roku, czyli prawie przed czterema laty, również w tym, w tym pomieszczeniu wybrano zarząd Polskiego Związku na kadencję dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego, który ukonstytuował się w następującym składzie. Prezes Paweł Fileborn, Andrzej Michalak, wiceprezes do spraw kulturystyki, Arkadiusz Leszczyński, wiceprezes do spraw fitness, Marek Kruszewski, wiceprezes do spraw trójboju, Józef Stelmasiak, skarbnik, Wiesław Czerski, członek zarządu, Wojciech Kardynalski, członek zarządu, Bogdan Kaszuba, Arkadiusz Kępiński, Mirosław Łukasiuk, Leszek Michalski, Waldemar Noll, Wiesław Siwek, Andrzej Stachura, Albert Szczygielski, Jerzy Szymański, Arkadiusz Znojek, wszyscy członkowie zarządu. Wybrano też komisję rewizyjną, która ukonstytuowała się jak niżej. Mirosław Grzesiuk, przewodniczący, Janusz Łukasik, wiceprzewodniczący, Elżbieta Jelińska, sekretarz, Jan Lewandowski, członek, Andrzej Środziński, członek komisji rewizyjnej. W toku kadencji z członkostwa w zarządzie zrezygnował Leszek Michalski. Zarząd kierował działalnością, zbierając się przeciętnie dwa razy w roku.
Trzej wiceprezesi, profesor doktor Marek Kruszewski od trójboju, Arkadiusz Leszczyński od fitness, magister inżynier Andrzej Michalak od kulturystyki oraz skarbnik Józef Michalak utworzyli wraz z prezesem Pawłem Filebornem prezydium zarządu. Józef Stelmasiak, przeczytam, nie, właściwie nie. Józef Stelmasiak, przepraszam. <laughs> Jak zawsze Józef Stelmasiak. Prezydium obradowało znacznie częściej, średnio osiem do dziesięciu razy w roku. Pozostali członkowie zarządu starali się w miarę regularnie uczestniczyć w posiedzeniach tego gremium. Spośród komisji problemowych zarządu zdecydowanie najwięcej pracy miały kolegia sędziowskie, które musiały typować sędziów na każdą imprezę, a potem organizować, nadzorować i oceniać ich pracę. Oba, ko-, oba kolegia wykonywały te zadania niezwykle starannie i odpowiedzialnie. Dziękuję serdecznie ich przewodniczącym Andrzejowi Michalakowi i Wojciechowi Kardynalskiemu. Wiele pracy miała też komisja dyscyplinarna, co wynikało głównie z wykroczeń zawodników przeciwko przepisom antydopingowych WADA. Antydopingowym WADA. Pod koniec kadencji ilość tych wykroczeń niepokojąco wzrosła, co częściowo wynikało z dużego napływu nowych, mniej pod tym względem przeszkolonych zawodników, którzy często wpadali na prostych lekach lub innych środkach będących częstokroć składnikami suplementów, których kontrola jest niezwykle utrudniona, szczególnie z powodu ogromnej ich ilości na rynku i częstokroć braku rzetelnej informacji na opakowaniach. No, Państwo wiecie, że wykrywane były środki, które znajdowały się w ogólnej sprzedaży w suplementach. No, niestety nie jest to usprawiedliwienie yy, stricte, bo jako moralne usprawiedliwienie rozumiemy, natomiast w odniesieniu do przepisów antydopingowych jesteśmy bezsilni. Kilka słów o organizacji i strukturze. Więc zgodnie z obowiązującym prawem sportowym związek może zrzeszać jako członków zwyczajnych jedynie zarejestrowane stowarzyszenia i kluby sportowe. Stowarzyszenia Kultury Fizycznej. Według stanu na dzień trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku składki na dwa tysiące czternasty rok ma opłacone siedemdziesiąt osiem klubów. W kadencji dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego składki opłaciło łącznie sto dwadzieścia klubów. Wyższą strukturą organizacyjną są wojewódzkie związki kulturystyki, fitness i trójboju siłowego. Mamy ich sześć. Wymagają one dalszego doskonalenia i rozwoju, na co oczywiście potrzebne są środki finansowe, gdyż właściwie wykwalifikowanej i oddanej naszym dyscyplinom kadry nie brakuje. Związek zrzesza za pośrednictwem swoich członków prawnych zawodników wyczynowych uprawnionych do brania udziału w rywalizacji sportowej. Na bieżąco licencje zawodnicze opłaca około dziewięciuset do dziewięciuset pięćdziesięciu zawodników. W bazie Polskiego Związku mamy zarejestrowanych przeszło trzy tysiące trzysta sportowców wyczynowych.
Biuro Związku nie zmieniało swojej siedziby w trakcie trwania minionej kadencji, mieszcząc się przy ulicy Mangalia cztery. Jeśli chodzi o pracowników biura Polski Zwią- Polskiego Związku, to obecnie w biurze pracuje e, również inżynier Radosław Grzechnik, wypełniając funkcję, funkcję sekretarza. I mam przeświadczenie, że wszyscy Państwo zauważyliście poważny wzrost sprawności pracy biura. Bardzo dziękuję, Radek, to nam niezwykle pomaga. Państwo pamiętacie, ile lat borykaliśmy się z problemami w tej w, w kluczowej kwestii, jaką jest obsługa biura. No bez tego się nie da normalnie funkcjonować. Sprawami finansowymi przez całą kadencję umiejętnie kierowała księgowa pani Marlena Szafranek. Proszę Państwa, nigdy żadna kontrola nie miała zastrzeżeń co do prowadzenia polityki finansowej związku lub nieprawidłowo przygotowanych dokumentów czy rozliczeń zarówno merytorycznych, jak i finansowych. Zgodnie z oczekiwaniami Ministerstwa Sportu bilans finansowy związku jest corocznie badany przez biegłego rewidenta i zatwierdzany przez, wolny, przez walny zjazd. Biegły rewident jest wyłaniany drogą konkursu spośród zgłoszonych firm z rynku. Wychodzi, wystawiamy do nich zapytanie i w zależności od tego, jaką Państwo podejmujecie decyzję na zjeździe, albo wybiera to komisja rewizyjna, albo wybierze, wybierze to bezpośrednio zjazd. Badania bilansu prowadzone przez biegłych rewidentów nie wykazały żadnych znaczących uchybień w rozliczaniu i gospodarowaniu funduszami przyznanymi przez ministerstwo, były zatwierdzane przez walne zjazdy oraz przyjmowane przez ministerstwo. Kilka słów o finansach. Kwoty dotacji uzyskiwane z Ministerstwa Sportu w przypadku naszego związku rosły w początkowym okresie kadencji, ale od dwa tysiące trzynastego roku malały i wynosiły w zaokrągleniu. W dwa tysiące dziesiątym roku osiemset siedemdziesiąt tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć złotych, w dwa tysiące jedenastym dziewięćset dwadzieścia jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych, w dwa tysiące trzynastym, w dwa tysiące dwunastym dziewięćset osiemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści złotych, w dwa tysiące trzynastym, to był pierwszy rok, gdzie było cięcie z racji oszczędności budżetu państwa, dwa tysiące trzynasty rok osiemset dwadzieścia pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt złotych i dwa tysiące czternasty rok, stan na dzień dwudziestego szóstego czerwca, czterysta trzydzieści sześć tysięcy złotych. Było to efektem cięć budżetowych rządu i ogólnoświatowego kryzysu, który dotknął także polską gospodarkę. W tych kwotach mieszczą się również stypendia dla medalistów, które pochłaniają rocznie około stu do stu trzydziestu tysięcy złotych.
Wielkość środków własnych w poszczególnych latach wynosiła w dwa tysiące dziesiątym sto czterdzieści dwa tysiące sto dziewiętnaście złotych, w dwa tysiące jedenastym sto dwadzieścia tysięcy sto dziewięćdziesiąt siedem złotych, w dwa tysiące dwunastym sto siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset czterdzieści trzy złote, w dwa tysiące trzynastym sto sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta czterdzieści osiem złotych i do dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące czternastego roku sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące sto siedemdziesiąt siedem złotych. Czyli to jest wyraźny wzrost. Składały się one z opłat statutowych i innych określanych corocznie w komunikacie finansowo-organizacyjnym. Organizatorzy imprez krajowych pozyskiwali również środki do, od sponsorów prywatnych, które nie wpływały bezpośrednio do związku, ale wspomagały organizację zawodów umieszczonych w rocznym kalendarzu imprez związkowych. Biorąc pod uwagę imprezy międzynarodowe rozegrane w Polsce w minionej kadencji oraz wszystkie, wszelkie rodzaje mistrzostw kraju, szacujemy, że kwoty te przekroczyły milion złotych. Mijającą kadencję kończymy z dodatnim bilansem i bez żadnych zobowiązań finansowych wobec jednostek, z którymi współpracujemy. To bardzo ważne, w szczególności w odniesieniu do komunikatów, jakie na Komisji Sportu słyszymy o stanie polskiego sportu, czyli o ogromnym zadłużeniu w wielu polskich związków sportowych. Uczestniczymy w pracach tej komisji, to one dotyczą nowej ustawy o sporcie, w której, jak wiecie, jesteśmy, jakby tu powiedzieć, niedoceniani. No i toczą się prace tych związków nieolimpijskich nad nowelizacją tej ustawy w taki sposób, żebyśmy nie stracili statusu polskiego związku, przywilejów z tym związanych i tego prestiżu, który należy nam się z prostej przyczyny, z powodu sukcesów odnoszonych w, w wyczynie w naszych dyscyplinach sportu, jak również z ilości osób uprawiających nasze dyscypliny sportu. Proszę Państwa, proszę pamiętać, że to nie tylko kulturystyka i fitness, ale jak przejdziecie po siłowniach, zobaczycie, jaka liczba osób uprawia trójbój siłowy i jaka liczba osób uprawia wyciskanie leżąc. To są po prostu ogromne, ogromne rzesze ludzi trenujących sporty siłowe. Pomimo, jeśli chodzi o współpracę z mediami, pomimo niemożliwości wypracowania stałej współpracy z telewizją, to odnieśliśmy na tym polu już jakieś drobniejsze sukcesy. Migawki ukazywały się z Mistrzostw Świata w Białymstoku, również ze Szczyrku z Mistrzostw Świata w trójboju, ale także z ostatnich debiutów, w których liczba w kulturystycznych, w których liczba zawodników podwoiła się z roku na rok, czyli ze stu czterdziestu zrobiło się dwieście osiemdziesiąt. To też świadczy o tym, w jakim kierunku rozwijają się nasze dyscypliny sportu. Oczywiście jest to konsekwencją wprowadzania nowych dyscyplin, czyli pe- pewnej komercjalizacji tego sportu przez Federację Światową. No i my idziemy w tym kierunku, tak jakby to są kroki, no niezbędne. Wszystko się komercjalizuje, od tego zależy w dużym stopniu <clears throat> istnienie danej dyscypliny i wprowadzenie dyscyplin, które są łatwiejsze dla ją uprawiających, łatwiejsze w, w sensie szybszych możliwości udziału w rywalizacji sportowej, takich jak men's physique czy sylwetka męska. To się tak trochę niefortunnie ciągle nazywa, pracujemy nad zmianą tej nazwy, bo ona jest taka właściwie niewiele mówiąca, czy bikini fitness, no to te dyscypliny wprowadziły większą liczbę startujących, jak również wprowadzenie klasycznego trójboju siłowego, czyli właściwie powrót do korzeni, do takiego trójboju, jak on wyglądał przed laty, również spowodowało, że liczba startujących zawodników bardzo wzrasta. Również mieliśmy transmisję z Mistrzostw Polski, od, pierwszą od chyba wielu lat. Poza tymi mistrzostwami świata, które są bardzo atrakcyjne, no to również Mistrzostwa Polski z Mińska Mazowieckiego były, były migawki z tej imprezy w telewizji. Wiemy już z praktyki, na czym to polega. To jest indywidualne zaangażowanie organizatorów, ich osobiste koneksje i zdolność negocjacji, przekonywania przedstawicieli telewizji. Wiemy, że naj, najwygodniej przekonuje się je ofertą finansową, no ale my nie jesteśmy sportem, który generuje środki, który umożliwiłby nam tego typu działalność. W związku z tym korzystamy, że tak powiem, z negocjacji, z siły przebicia, jaką są nasze sukcesy sportowe. Dużo szybciej rozwija się współpraca z portalami internetowymi. Dzięki portalowi S F D kropka P L można było oglądać Mistrzostwa Polski w Kielcach i zawody w Opolu. Jesteśmy w trakcie rozmów, zresztą wczoraj się spotykaliśmy, o dalszej, jeszcze większej współpracy z tym portalem. Natomiast relacje zdjęciowe z naszych imprez ukazywały się na kilku portalach. Przez całą kadencję, kadencję Polski Związek prowadził swoją związkową stronę internetową. Publikowane są na niej komunikaty dotyczące życia związkowego, głównie zbliżających się imprez i wyjazdów. Zamieszczane są też wyniki zawodów, czasami poparte serwisem zdjęciowym oraz inne wiadomości, ale cały czas widzimy jeszcze możliwości poprawy funkcjonowania tej strony. Dzisiaj staje się to bardzo ważnym medium komunikacyjnym. Niektóre związki sportowe komunikują się ze swoimi członkami, a nawet pomiędzy członkami zarządu wymieniana jest korespondencja poprzez strony internetowe. No, Facebook stał się modny. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem Facebooka, ale jeżeli organizacja nasza uzna, że jest to dobre medium do komunikowania się, to oczywiście będę musiał zmienić swoje <laughs> negatywne nastawienie do tego. No ale to prywatnie na Facebooku nie jestem, a związek jak najbardziej może mieć tam swoje miejsce. Kończąc to podsumowanie, można stwierdzić, że biorąc pod uwagę kryzys gospodarczy i zmniejszone dotacje z Ministerstwa Sportu, Polski Związek Radził sobie w miarę możliwości całkiem dobrze. Staraliśmy się w jak najmniejszym stopniu ograniczać wydatki na udział naszych reprezentacji w największych zawodach międzynarodowych kosztem zmniejszonej, skromniejszej działalności w innych obszarach. Dlatego możliwe były tak duże osiągnięcia sportowe w naszych dyscyplinach. Sport krajowy także rozwija się, mamy coraz więcej imprez, coraz więcej chętnych do wyczynowego uprawiania różnych odmian kulturystyki, fitness, trójboju siłowego i wyciskania. Dobrze to rokuje na przyszłość. Jesteśmy organizacją o wieloletnim doświadczeniu, a nas wszystkich, działaczy i sportowców, łączy pasja, pasja do kulturystyki, do fitness, do trójboju siłowego, do wyciskania leżąc. To daje nam siłę pokonywania przeciwności i zaangażowanie w promocję naszych dyscyplin. Tworzymy historię naszych sportów, a ta, która nazywa się Polskim Związkiem Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego, ma już dwadzieścia pięć lat. I nie jest to nasze ostatnie słowo. Dziękuję bardzo.